Witajcie na kanale Polska Piłka, a dzisiaj Bezcenna wygrana Zagłębia Lubin, Patryk Szysz bohaterem meczu. Legia Warszawa oddala się od strefy spadkowej, Maciej Rosołek bohaterem. Sobotnie mecze. Zagłębie Lubin wygrało bardzo ważny mecz w kontekście walki o utrzymanie w Ekstraklasie. Miedziowi pokonali na wyjeździe Bruk-Bet Nieciecza dwa zero. W dwudziestej czwartej kolejce Ekstraklasy Termalica Bruk-Bet Nieciecza wygrała jeden do zera z Wartą Poznań, z kolei Zagłębie Lubin bezbramkowo zremisowało u siebie z Piastem Gliwice. A tak prezentował się skład podopiecznych Radosława Latala. A to już skład Miedziowych. Bohaterem meczu był Patryk Szysz, napastnik Zagłębia został dwa razy sfaulowany w polu karnym. Sam wykorzystał obie jedenastki, do bramki trafił w sześćdziesiątej piątej i siedemdziesiątej drugiej minucie. A oto dwa gole z rzutów karnych Patryka Szysza. Gospodarze walczyli o odrobienie straty, ale nie potrafili pokonać Bieszczada. Bramkarz Zagłębia dobrze bronił, choćby po strzałach Radwańskiego i Kosyły. Termalica zamyka tabelę Ekstraklasy. Zagłębie jest trzynasta, ale może stracić tę pozycję po dokończeniu kolejki. Legia Warszawa zrobiła kolejny krok do utrzymania w Ekstraklasie. Mistrzowie Polski wygrali z Górnikiem Łęczna jeden do zera. W poprzedniej kolejce Górnik Łęczna przegrał na wyjeździe z Wisłą Płock jeden trzy, natomiast Legia Warszawa pokonała się Śląsk Wrocław jeden do zera. Jedenastka Górnika Łęczna, a także jedenastka Legionistów. W pierwszej połowie działo się niewiele. Nerwowo pod bramką Górnika było w dziesiątej minucie, gdy Drewniak zbyt lekko podawał do Gostomskiego. Bramkarz gospodarzy poradził sobie jednak z pressingiem Bekharta. Legia była zdecydowanie dłużej przy piłce, ale kompletnie nic z tego nie wynikało. Ciekawie zrobiło się dopiero w drugiej połowie. Kilka minut po jej rozpoczęciu piłkę do bramki Górnika wbił Slisz. Gol nie został jednak uznany. Sędziowie dopatrzyli się zagrania ręką piłkarza gości. Mistrzowie Polski dopięli swego w sześćdziesiątej siódmej minucie. Josue efektownie zagrał do Johanssona, ten dośrodkował w pole karne, a z kilku metrów piłkę do bramki wbił Rosołek. Zwycięski gol Rosołka. Górnik nie potrafił doprowadzić do wyrównania. Gospodarze byli bezcenni. W całym meczu dali tylko jeden celny strzał na bramkę mistrza. Legia dzięki zwycięstwu odskoczyła od Górnika na cztery punkty. Obecnie jest dwunasta w tabeli, Łęcznianie są na szesnastej pozycji. Tak w tym momencie prezentuje się tabela Ekstraklasy po dwóch spotkaniach piątkowych. Sobotnie spotkania w naszej Ekstraklasie rozpoczną się od pojedynku Warty Poznań z Górnikiem Zabrze, następnie Piast Gliwice podejmie Lechia Gdańsk, a na sam koniec dnia Cracovia zmierzy się z Pogonią Szczecin. Do usłyszenia w kolejnych dniach podsumowań meczów Ekstraklasy.